Serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No jest to odcinek specjalny, w którym pokażę całą moją kolekcję Lego Ninjago. Tak zanim przejdziemy do filmu, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję na rozwój kanału, bo to wszystko i mnie motywuje, no i właśnie wpływa na przed chwilą wymienioną rzecz. A my już zacznijmy z odcinkiem specjalnym. A więc mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film. Był dość krótki, ale sądzę, że fajny. No i trzymajcie się. Pa!